Twój umysł jest jak przewodnik, a twoje przekonania są jak filtry, przez które przepływają informacje. Bruce Lipton uważa, że oczyszczenie filtra umysłu z negatywnych przekonań to klucz do otwarcia się na nowe możliwości. Nasze przekonania działają jak filtry, przez które przepływa cała nasza percepcja świata. Zrozumienie tej idei umożliwia nam kształtowanie naszej rzeczywistości w sposób bardziej świadomy. To, w co wierzymy, wpływa na to, jak interpretujemy otaczający nas świat i jak reagujemy na sytuacje. Dlatego, gdy zaczynamy świadomie kontrolować te filtry, możemy zmienić sposób, w jaki odbieramy rzeczywistość. Otwierając umysł na pozytywne przekonania, możemy dostrzec nowe perspektywy, które wcześniej były ukryte. To prowadzi do transformacji naszego myślenia, działania i doświadczenia życiowego, otwierając drzwi do nieznanych wcześniej potencjalnych ścieżek. Zmiana wewnętrzna kreuje zmianę zewnętrzną. Bruce Lipton twierdzi, że zmiana wewnętrzna jest kluczem do rewolucji zewnętrznej. Gdy praca nad sobą staje się priorytetem, otwieramy drzwi do nieograniczonego potencjału rozwoju. To, co odzwierciedlamy na zewnątrz, jest rezultatem naszych wewnętrznych przekonań, postaw i działań. Kiedy świadomie kierujemy uwagę na własny rozwój osobisty, oddziałujemy na świat wokół nas w pozytywny sposób. Zmiana wewnętrzna to nie tylko proces, ale i podróż odkrywania własnych granic, stawiania czoła wyzwaniom i rozwijania się na każdym etapie życia. To nieustanna ewolucja, która sprawia, że jesteśmy bardziej otwarci, elastyczni i gotowi na przyjmowanie nowych doświadczeń. Poprzez tę nieustanną transformację stajemy się architektami własnego życia, wyznaczając kurs ku lepszej wersji siebie i świata, który nas otacza. Kiedy zmieniamy sposób patrzenia na świat, świat, na który patrzymy, zmienia się. Według Bruce'a Liptona nasza percepcja jest kluczem do przekształcenia rzeczywistości. Kiedy zmieniamy sposób, w jaki postrzegamy świat, sam świat ulega transformacji. To nie tylko spojrzenie na zewnątrz, lecz głęboka zmiana w naszym wnętrzu, która kształtuje sposób, w jaki doświadczamy życia. Poprzez świadome wybory w postrzeganiu sytuacji, możemy wpływać na nasze doświadczenia.
Zrozumienie, że nasza perspektywa definiuje naszą rzeczywistość, daje nam moc kształtowania własnej historii. To, w co wierzymy i jak patrzymy na świat, tworzy fundament naszych doświadczeń. Dlatego praca nad naszym sposobem postrzegania jest kluczowa, gdyż zmieniając nasze spojrzenie, otwieramy się na nowe możliwości i potencjał, który wcześniej pozostawał niedostrzeżony. Nasze przekonania kształtują naszą biologię. Według słów Bruce'a Liptona nasze przekonania nie tylko kierują naszym zachowaniem, lecz mają wpływ na fundamentalne aspekty naszego życia biologicznego. To, w co wierzymy, może wpływać na nasze zdrowie, stan emocjonalny i naszą odporność. Badania naukowe potwierdzają, że pozytywne przekonania mają moc wzmocnienia układu odpornościowego, zmniejszenia stresu i promowania zdrowego funkcjonowania organizmu. Świadomość tej zależności daje nam kontrolę nad tym, jak nasze myśli oddziałują na nasze ciało. Kiedy kształtujemy pozytywne przekonania, stajemy się architektami naszego zdrowia i dobrostanu. To przypomnienie o potędze umysłu nad ciałem, co inspiruje nas do pielęgnowania pozytywnych przekonań dla harmonii między naszym stanem psychicznym a fizjologicznym. Nie jesteśmy ofiarami genów, jesteśmy mistrzami genów. Ten cytat Bruce'a Liptona odzwierciedla potężną prawdę o naszej sile wpływu na nasze życie. Choć dziedziczymy pewne cechy genetyczne, nasze działania, środowisko i nawyki mają ogromny wpływ na to, jak te geny się wyrażają. Nasza zdolność do kształtowania środowiska, wyborów zdrowotnych i zachowań daje nam kontrolę nad tym, jak geny są aktywowane i wykorzystywane. To nie geny całkowicie determinują nasze życie, to my, poprzez nasze codzienne decyzje i styl życia, kierujemy wpływem genów na nasz rozwój i zdrowie. Zdając sobie z tego sprawę, stajemy się architektami naszego zdrowia i dobrostanu, przekształcając genetyczne uwarunkowania w naszą korzyść poprzez świadome wybory i pozytywne nawyki życiowe. Życie to taniec między świadomością a środowiskiem. Ten cytat Bruce'a Liptona doskonale opisuje dynamikę naszego życia. Jesteśmy nieustannie w interakcji ze światem zewnętrznym, ale też posiadamy kontrolę nad naszą wewnętrzną świadomością. To, jak reagujemy na bodźce z zewnątrz, zależy od naszego wewnętrznego stanu umysłu. Łącząc świadomość z umiejętnością adaptacji do otoczenia, tworzymy harmonię. To jak taniec, gdzie nasza świadomość jest naszym przewodnikiem, a środowisko jest sceną, na której tańczymy.
Zrozumienie tej równowagi pozwala nam nie tylko lepiej zrozumieć siebie, ale i nasze relacje z otoczeniem. Stajemy się bardziej elastyczni, umiejąc dostosować się do zmieniających się warunków życiowych, zachowując jednocześnie naszą wewnętrzną równowagę i spokój. Nasza percepcja może zmieniać naszą biologię. A gdy zmieniamy naszą percepcję, zmieniamy nasze doświadczenie życiowe. Te słowa Bruce'a Liptona ukazują potężny wpływ naszej percepcji na nasze życie. To, w jaki sposób postrzegamy świat, ma bezpośredni wpływ na nasze ciało i umysł. Badania wykazują, że pozytywne myślenie, zmiana perspektywy czy praktykowanie wdzięczności wpływają korzystnie na zdrowie psychiczne i fizyczne. Gdy zmieniamy sposób patrzenia na sytuację, otwieramy nowe drzwi dla pozytywnych doświadczeń. Ta świadomość daje nam kontrolę nad naszym życiem, umożliwiając kierowanie naszym doświadczeniem życiowym poprzez filtry naszej percepcji. Zrozumienie tej zależności pozwala nam aktywnie kształtować nasze doświadczenia, tworząc bardziej pozytywną i zrównoważoną rzeczywistość. Rozwój osobisty to nie końcowa linia mety, to podróż, której nigdy nie kończymy. Ten cytat Bruce'a Liptona podkreśla istotę ciągłego rozwoju i nauki przez całe życie. Proces samodoskonalenia nie jest punktem docelowym, lecz nieustającą podróżą. Każdy dzień oferuje nowe możliwości nauki, odkrywania i wzrastania. Akceptując fakt, że rozwój osobisty to proces niekończący się, stajemy się bardziej elastyczni i gotowi na przyjmowanie nowych wyzwań. To zrozumienie, że nawet w chwilach sukcesu czy osiągnięć zawsze jest miejsce na dalszy rozwój i doskonalenie. Podążanie tą drogą sprawia, że życie staje się fascynującą podróżą pełną odkryć, umożliwiającą ciągłe doskonalenie siebie i tworzenie lepszej wersji samego siebie. Największym darem jest przekształcenie siebie przez zmianę swojej świadomości. Ten cytat Bruce'a Liptona podkreśla najbardziej wartościowy prezent, jaki możemy sobie i innym dać, przemianę poprzez rozwój osobisty. Zmiana wewnętrzna, wynikająca ze wzrostu świadomości, to dar dla samego siebie i otoczenia. Świadomy rozwój umysłu, ducha i emocji pozwala nam lepiej zrozumieć siebie, innych oraz funkcjonowanie świata. To nie tylko odkrywanie nowych umiejętności czy zdobywanie wiedzy, lecz także praca nad sobą, nad naszymi reakcjami, przekonaniami i sposobem myślenia. To przyjęcie odpowiedzialności za swoje życie i wpływ na otoczenie poprzez wzrost świadomości. To dążenie do bycia lepszą wersją siebie i inspiracją dla innych do podobnej transformacji.
Najważniejsze pytanie, jakie możesz sobie zadać, to, kto ja jestem i jak mogę przyczynić się do lepszej rzeczywistości. To pytanie staje się kluczem do głębszego zrozumienia własnego celu i roli w życiu. Kiedy myślimy nad własnym ja i sposobem, w jaki możemy wpłynąć na otaczający nas świat, otwieramy drzwi do osobistej transformacji i wprowadzania pozytywnych zmian. Zadając sobie to pytanie, nie tylko docieramy do sedna naszej tożsamości, ale też przyjmujemy proaktywne podejście do życia. To nie tylko rozważanie swojej roli, ale i aktywne dążenie do tworzenia lepszego otoczenia dla siebie i innych. To pytanie stanowi zaproszenie do kreowania rzeczywistości zgodnie z naszymi wartościami i sposobem bycia, stając się krokiem w kierunku autentycznego i wpływowego życia.
Napisz w komentarzu, jakie masz doświadczenia z kreowaniem swojego świata. Czy masz z tym jakieś problemy? Ja z własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że kiedy mamy negatywne przekonania na jakiś temat, których nie jesteśmy świadomi, wtedy możemy zauważać w swoim życiu jakieś problemy. W takiej sytuacji warto sobie zadawać pytanie, dlaczego to przyciągnęłam? I nastawić się na usłyszenie odpowiedzi. Obejrzyj coś jeszcze. Każdy materiał na tym kanale jest pełen dobrej energii. Jeśli podoba Ci się ten film, polub go, podziel się z innymi, w komentarzu napisz swoją refleksję. Jeśli chcesz, możesz postawić mi kawę. W opisie jest link. Trzymaj się cieplutko. Twoja kolorowa wizja życia.